Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku vloga treningowego. Dzisiaj ponownie trzeci tydzień treningowy, trening drugi w tym tygodniu treningowym. Jest to trening górnej części ciała, czyli klata i plecy, no plus biceps i triceps sobie dokładam, bo oryginalnie ten trening ma tylko wyciskanie, wiosłowanie w opadzie tułowia i po jednym ćwiczeniu akcesoryjnym. Natomiast dla mnie to jest za mało, ręce zaczęły mi maleć, a jednak troszkę tą estetyką jeszcze się przejmuję. Znaczy w sensie, no nie chcę wyglądać śmiesznie, tak? Więc dołożę sobie jakieś dzisiaj ćwiczenia na biceps, triceps, coś, żeby po prostu te ręce mi nie zmalały. Natomiast będzie to dość ciekawy trening, dlatego że tak jak mówiłem w ostatnim vlogu, tak naprawdę wróciłem do treningów po 2 tygodniach takiego sobie treningu. Jestem nieco słabszy, co prawda w treningu nóg, który widzieliście poprzednio, wszystko weszło jak powinno, aczkolwiek czułem, że to naprawdę ciężko idzie, a zauważyłem, że u mnie bardzo mocno to, ile siły mam w nogach jakby, w dolnej części ciała jak trenuję, zależy od tego też, jak psychicznie się nastawię, czyli nawet będąc słabszym, jeśli się dobrze nastawię psychicznie, to zrobiłem te same ciężary, mimo że widzieliście dokładnie, że w ostatnim powtórzeniu drugiej serii martwego ciągu uciekł mi grzbiet, tak? Czyli już de facto mięśnie nie miały siły, a mimo to byłem tak skoncentrowany, tak pewny, że dam radę, że dałem radę zrobić te martwe ciągi i ciężary wszystkie zrobić normalne. Natomiast nie jest to już takie proste w przypadku mojej górnej części ciała i górna część ciała u mnie bardzo mocno jest zależna od tego, ile ja właściwie mam na sobie masy mięśniowej i od tego, jak regularnie trenuję. Tak więc dzisiaj spodziewam się małych spadków siły i prawdopodobnie konieczności obcięcia ciężaru w programie treningowym, ojej, nie pamiętam, już tam 5 kg albo 5% maksów, które mam wpisane w program treningowy w efekcie tego, że dzisiaj okaże się, że jestem słabszy. Aczkolwiek nastawię się psychicznie tak samo jak do przysiadu ostatnio, że zrobię normalnym ciężarem, tak jakby nigdy nic, i mam zamiar po prostu nie zmniejszać tych ciężarów w programie treningowym. No i to by było wszystko na ten temat. Widzimy się za chwilę na siłowni.
Ok, pierwszą część treningów postanowiłem nałożyć na to, co gadałem w aucie, dlatego że chciałem najwięcej czasu poświęcić na pokazanie Wam postępu, który zrobiłem jeśli chodzi o wyciskanie. Więc tak, po pierwsze zmieniła się technika, dlatego że już nie uginam nóg, w ogóle nie pomagam sobie nogami, więc no, tylko rąk używam do wyciskania. Oczywiście też zmieniłem trochę samą technikę wyciskania. Natomiast najważniejsze jest to, że robię 6 powtórzeń w 3 seriach i robię to z ciężarami następującymi: 40 kg pierwsza seria, 42,5 druga seria i 45 kg trzecia seria. Czyli jest to drugie ćwiczenie treningu angażujące barki i triceps, a mimo to byłem w stanie zrobić ostatnią serię większym ciężarem, tym samym, przepraszam, ciężarem co 5x5, gdy robiłem full body workout, i zrobić o jedno powtórzenie więcej bez jakichś super wielkich problemów. Oznacza to dla mnie dość duży postęp, no tym bardziej, że nie podrzucam tego ciężaru nogami, tak? To samo się tyczy podciągania. To podciąganie jest jakby, no, ilości nie zwiększam, ale po prostu staram się coraz lepszą dynamikę z tego mieć i coraz bardziej kontrolować moje ciało. No, generalnie o to właśnie chodzi najbardziej, żeby być cierpliwym, tak? Czyli ja dałem sobie czas, poczekałem z 2 miesiące czy 3, nie wiem dokładnie, i jest po prostu progres. Ego odłożone na bok, ćwiczenie ze sztangą, która miała 30 kg, po prostu się opłaciło i w tym momencie no, jestem silniejszy, krótko mówiąc, tak? Do tego jedna rzecz, którą zauważyłem teraz po sobie, po swoim ciele, ciekawostka. Przez ileś lat, dosłownie lat, myślałem, że bawię się w kulturystykę, że jestem naturalnym kulturystą, że robię to dla wyglądu, tak? I w pewnym momencie stwierdziłem, że wracam do sportu, bo mam dość tego mentalnego podejścia, że po prostu się liczy wygląd i to powodowało kompleksy i tak dalej. Ja się czuję w moim ciele lepiej, ale efekt uboczny tego, że się skupiłem na poprawie siły wyciskania na barki, jest to, że te barki mi urosły. W końcu mam barki. Tak więc jeśli ktoś z Was zastanawia się, jak to jest, że barki mu nie rosną, no to polecam, żebyście przestali robić kulturystyczne ćwiczenia, tylko zaczęli robić wyciskanie stojąc na głowę i skupili się na poprawie osiągów. Natomiast a propos kulturystyki. Na sam koniec programu, tak jak mówiłem, mi jest za mało trochę, jeśli nie ma objętości dodatkowej na ramiona. Dołożyłem sobie no, takie właśnie typowo kulturystyczne, 3 serie po 16 powtórzeń, minuta przerwy między seriami, nachwytem, w miarę wolny ruch, kontrola, czucie mięśnia i tak dalej. No powiem Wam tak, po treningu, w którym było i wiosłowanie, i podciąganie w zakresie 6 powtórzeń, czyli duże ciężary dość, no jak zrobiłem sobie coś takiego, no to ręce miałem jak z waty, były sztywne <laughs> i nie mogłem się ruszyć. Próbowałem potem skakać na skakance, to już mi po prostu przedramiona wysiadły. No i na zakończenie właśnie pompeczki w wąskim ustawieniu ramion, dłoni właściwie na podłodze, żeby triceps też troszkę dobić. No i to było zasadniczo wszystko na dzisiaj w tym vlogu treningowym. Zobaczycie niedługo następny trening. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.